Czy uważacie, że decyzja rządu o uwolnieniu cen energii jest słuszna? Mam tutaj fakturę 3 zł 11 groszy za kilowatogodzinę i na podstawie tego przygotowałam tabelę, jak można mieć duże różnice w cenie zakupu energii w Polsce. Na podstawie zużycia producenta folii 1 megawattogodzina to 1000 kWh. Zużywa miesięcznie 12 MWh i przy cenie 3 zł 11 groszy zapłaciłby ponad 39 tysięcy złotych. Dzięki mnie ma dzisiaj cenę 38 groszy i przy swoim zużyciu zapłacił za zakup energii 4746 zł, co daje miesięcznie ponad 34 tysiące złotych oszczędności, a dziennie 1150 zł. Na dowód w tej sprawie mam fakturę od tego producenta z października tego roku. Jego zużycie, cena 38 groszy za kilowatogodzinę i zapłacił 4746 zł. Tak duże różnice w cenie mają polscy przedsiębiorcy, a od stycznia 2025 roku kończy się tarcza i jest uwolnienie cen energii. Jeżeli chcesz mieć zabezpieczoną cenę prądu i być świadomym przedsiębiorcą, zgłoś się do mnie do bezpłatnej analizy.